Jeżeli nie możesz czegoś naprawić przy użyciu duct tape, użyj więcej duct tape. Tu mamy najlepszy filtr i najdroższy. Macie dwieście trzysta gram węgla aktywnego za pięć złotych w filtrach do masek. Straw są popularne, bo są małe. Tabletki, jeżeli też byście sobie odkażali rany, są super. Teraz wam powiem tylko to. Woda płynąca jest czystsza. Czasami, jeżeli ma ten przepływ taki szumiący, łatwiej tam się z tego napić niż z tak zwanej brei z kałuży. I teraz, moi mili, oczywiście mówimy o wodzie i tu mamy najlepszy filtr i najdroższy. Mamy też tańsze. Opcja minimum to jest z maski gazowej filtr wziąć. Tam jest, macie dwieście trzysta gram węgla aktywnego za pięć złotych w filtrach do masek i możecie z tego sobie przefiltrować wodę sami. Żwir na dole, na górze węgiel aktywny, puszczacie wodę, do tego najlepszy jest kondom, też go warto mieć, bo do wszystkiego. Podobnie jak duct tape, bo jest takie amerykańskie powiedzenie, jeżeli nie możesz czegoś naprawić przy użyciu duct tape, użyj więcej duct tape. To jest ta taśma amerykańska, nią się nawet samochody łata, bo wtedy samochód też biedniej wygląda, co też dla Was będzie fajniejsze, bo nie będziecie skazani na obrabowanie. LifeStraw są popularne, bo są małe. Koło stówki jest taki bardziej taki rurka do picia, że można to się nachylić od biedy i wypić z kałuży, ale to nie jest przyjemne, więc radzimy wtedy tabletki do tego na wszelki wypadek. Tabletki, jeżeli też byście sobie odkażali rany, są super. Natomiast jeżeli macie możliwość, też z niektórych roślin pozyskacie. Wiosną z drzew oczywiście, teraz najlepiej z podagrycznika, jak sama nazwa wskazuje, na podagrę też przy okazji Wam pomoże.